Witajcie na moim kanale. Dzisiaj gramy w Madfuda, czyli kolejna część Luisa Figo. Tak, jednak ta seria dalej będzie się ciągnęła po mojej okropnej przegranie. I patrzcie, co dla was mam. Paczuszkę. Otwieramy. Co jest? Okej, otwieram tą paczkę. Yy, ciekawe, co w niej będzie. Ciekawe. Ikona, ikona. Brazylia. Nie wiem. A. Myślę, że coś może być lepszego. I może być. Eee, Bale? To wiecie. Chwilę lagi już miną. Ale słabo się z tym czuję, że, że wczoraj, co miał być ostatni odcinek z serii Luis Figo, zakończył się przegraną jeden zero. Jest. Jakie lagi. Kana jakiś. Jeżdżą typa. Czekajcie, musimy trochę przeczekać. Okej, robimy draft cupa Luisa Figo. I, I dzisiaj nowy film z serii Smoke Games, czyli nowa seria. Okej. Pierwsza lepsza formacja. Jak zwykle Premier League, Van Dijk. Wow, dobrze zaczynamy, nie? Nieprawdaż?
Mudryk? Nikt z Premier League, więc bierzemy Team Fofana jakiś ma taką kartę? Lewy nie ma takiej, ale był na głosowaniach. E, to ten, więc on też powinien mieć. No fair, no fair. Kompany nie. Please, dobry bramkarz. Na was. Bierzemy na was. Bierzemy jakieś... Nie, bo Van Dijk jest... A nie, bo on ma większą chemię, więc go bierzemy. Nie. Nie. Nie, ja musiałem wziąć Matthew Casha. Lepiej nie ryzykować. Samochód ze Szwajcarii. Niestety go bierzemy. Już nie ma żadnej Fofany. Ale składzik ładnie się prezentuje. Samochód ze Szwajcarii. Nie no, chyba chłop z domu dziecka jest. Szwajcarii. Ała. This is Elon Musk. Nie. Nie. Chyba biorę jednak tego Alissona. Nie wiem czemu, ale ja tak obstawiam, że będzie lepiej z nim. Kambe był. Mbappe. Mbappe. Jest Mbappe.
O, niezłe lagi. Okej, to dzisiaj już seria wchodzi nowa. O nazwie... O nazwie... Ee, Smoke Games. Matcash niestety jest najsłabszy. Ale będzie tam z kolegami. Okej. <laughs> Okay. Nie, on ma mega giga złotą kartę. Uuu, osiemdziesiąt osiem są najsłabszymi. Coś dużo mam tych najsłabszych. <laughs> Okej, zaczynamy drafcik. Ciekawe, z kim gramy. Co jest? Okej, jak... O nie, z Francuzami gramy. Z Mekambe? Mamy Wierę, ale Mekambe nie widzę. Niszczymy żółwia. Nie mamy Mekambe, więc niszczymy. No może jest i Wiera, ale wiecie, o co chodzi. Ha. Myślałem, że w pierwszej minucie już gol będzie. <laughs> Oszuści. Szukali człowieka. Powinien dostać jeszcze boostem. Defense. Wiecie, że miałem kliknąć Konoelo? To jest trochę dziwne.
Strzel, strzel, strzel. <laughs> Za to, że nie mamy kamba, strzel. Oj. Obroń, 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 obroń. <laughs> Dajmy go. O. Widzicie, jaki ja mądry. Chyba Mudryk, ja może żartowałem Casemiro. Bo Mudryk jest z Ukrainy. Ale jestem głupi. Mudryk jest z Niemiec. Mamy to wygrać. Hehe, dwa zero. Widzicie, bez żółwia nic nie zagracie. Nie wiem. O! Nie. Tak. Miałem kliknąć to na dole, co było czerwone. Ja tak pomyśliłem. Nie. Myślałem. Nie. Strzelam tam. Jego skład sobie za bardzo nie radzi. Jak cztery zero już. <laughs> Oh my god. Mi, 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 mi. Oszukali. Oszukali! Hehe, ale z nich bambiki. Czemu? Bo nie umiem grać. Bo nie mam kamba. Patrzcie. osiemdziesiąta druga minuta, Mudryk strzela, siedemdziesiąta. Co nie? trzynasta minuta, jakiś Silva strzela. trzydziesta ósma jakiś czterdziesta szósta Haaland. sześćdziesiąta czwarta Salah. siedemdziesiąta siódma Kompany Wania i osiemdziesiąta druga Mudryk. Na luzie. Esunia byczki.
Bardzo ciekawa reklama. Nie wiem, po co komu e, lanie wodą e, papaludze, ale chyba dla nich to jest logiczne. Razy dwa, trzy powinno, powinno mieć trzy to. Trzy. No tak, oszukali mnie. Ta gra jest dla oszustów. <laughs> On wygrał mundial. I on jest kapitanem Argentyny. Aha. A wiecie co? Wiecie, co mnie dalej wkurza? Że nie mam ani jednego nowego Roberta. Ani jednego. Ale w tym odcinku mam zamiar to zmienić. Przez trade. Jeśli w ogóle ktoś będzie się chciał ze mną wymienić. A ta... O Jezus. Please me. Nie, ja chcę Roberta. Bo się chłop nie wymieni, bo ja... Dawaj, jak on się wymieni, to jest hit. Nie, jak on to zrobi. Zrób to. Dołożę mu tej zupy. To tak kończymy odcinek. Bye!